No co? Wróciłem. A tak na serio, to te osoby, które obserwują mnie na Insta albo na Facebooku, wiedzą, co się działo i czemu miałem niedobrowolną przerwę od nagrywania na YouTubie, ale już jestem, wszystko udało się załatwić i naprawić, także wracamy z kontentem na bieżąco. W Pokémon GO jest kilka takich kontrowersyjnych zmian, ale nie chcę zaczynać na negatywnej nucie, więc zacznijmy od ciekawych, interesujących, nadchodzących eventów w Pokémon GO. Aha, i przypominam, że w soboty na live'ach otwieram paczki kart Pokémon dla widzów. Sobota 16 na YouTubie. W tym tygodniu, w ten weekend jeszcze nie będzie najnowszego japońskiego dodatku Terastal Festival, ale mam nadzieję, że za tydzień już uda się przesyłce z Japonii dojść, tak żeby była na live'a. Aha, no i chciałem wam bardzo podziękować, słuchajcie, za wsparcie wyjazdu do Japonii. Już ten wyjazd jest dograny, odbędzie się, jest kupiony bilet lotniczy. Także lecę w lutym do Osaki, ale ostrzegam, bo ostatnio ktoś mi napisał komentarz: Kushi, wysłałeś mi karty o łącznej wartości mniejszej niż ci wpłaciłem. Stary, jakbyś każdy miał dostać karty o większej wartości niż mi wpłaciłeś, to by się to nazywało Kushi wspiera ciebie. Zbiórka dla Sebastiana, Arkadiusza z Kędzierzyna Koźla i tysiąca innych osób, którym Kushi rozdaje charytatywnie pieniądze. I gdyby to działało tak, że ty mi wpłacasz 80 zł, ja tobie kupuję w Japonii karty za 150 zł, to nie wiem, za co miałbym do tej Japonii polecieć. Chyba bym tam kajakiem popłynął i jadłbym, kurczę, ryż i wodę ze śmietnika. Są takie osoby, które trafiły oczywiście ostatnim razem karty warte dużo więcej niż płaciły. Tym razem pewnie też tak będzie, ale to nie może być każda osoba. Rozumiesz, jak to działa? Mam nadzieję, że rozumiesz. Ale niech to nie przyćmi mojej wdzięczności. Słuchajcie, naprawdę dziękuję wam, że udało się i ten kolejny wyjazd do Osaki będzie zrealizowany. Super. Słuchajcie, zaczniemy od świątecznego kontentu. Zaczyna się 17 grudnia, kończy 22 grudnia, ale uwaga, 22 grudnia kończy się o 9:59 rano. Czemu tak dziwnie? No bo o 10 zacznie się już część druga eventu świątecznego, o której jeszcze nic nie wiemy. Także dzisiaj tylko wam przedstawię, co jest w tej pierwszej części eventu świątecznego, a jest nowy Shiny, czarny zamek z piasku, Palossand i jego ewolucja będą do zdobycia w wariancie Shiny. Jaki to ma związek z Bożym Narodzeniem, świętami, zimą, śnieżynkami, Mikołajem, czymkolwiek takim? Nie wiem, ale to jest Niantic, więc tutaj, wiecie, dzieją się różne rzeczy. Co ma na celu dawanie Shiny zamku z piasku na event bożonarodzeniowy? Jedyne, co mi przychodzi do głowy, to jest robienie czegoś pod mniejszość ludzi na świecie, czyli tych, co są na południowej półkuli, gdzie oni mają lato podczas świąt Bożego Narodzenia. Może o to chodzi? Chcą, żeby to też było dla Australijczyków. <laughs> To jedyne, co mi przyszło do głowy. Jak macie jakiś inny pomysł, dajcie w komentarzach. O co chodzi z tym zamkiem z piasku? Nowy Pokémon w ubranku Dedenne w kubraczku Świętego Mikołaja. To jest akurat ładne. To jest akurat ładne. Będzie shiny. Fajny kostium, przynajmniej coś nowego, a nie odgrzewane kotlety z ubiegłych lat, więc to jest na duży plus. Bonusy w tym evencie to będzie Exp razy 2 załapanie, 1/2 dystansu klucza, Collection Challenge, Showcase'y, w jajkach 7-kilometrowych te Pokemony, Hisuiański Growlithe, Pichu, W okularach słonecznych i takiej czapce jak ten Steve Irwin, co go tam aligator zjadł. Może to bez kitu jest pod Australię jakoś robione. No chyba o to w tym wszystkim chodzi. To teraz każdy event będzie robiony pod obie półkule. Chyba o to w tym wszystkim chodzi, tak mi się wydaje. Spheal z szaliczkiem gustownym, to już było w zeszłych latach, ale jak ktoś nie ma shiny, można dalej polować w tym roku. Kapczu, zasmarkany miś z wstążeczką. Powraca znowu Amaura, a także Charcadet, który nie może być shiny. Na dziko takie Pokemony bardzo tematyczne, bardzo świąteczno-lodowe, które widzicie tutaj na załączonym obrazku. Alolański Sandshrew, Alolański Diglett, bardzo świątecznie. Swinub, Delibird powraca i to ze wstążką i może być shiny, także to jest shiny, którego można złapać tylko raz w roku, zawsze w okresie świątecznym. Dobra okazja dla tych, co przegapili eventy w ubiegłych latach albo nie złapali shiny, tak jak ja. Numel, też bardzo świątecznie. Snover, o, choinka, to chociaż pasuje. Darumaka, ognisty Pokémon na święta, Litleo, Bergmite i Sandygast. Jego ewolucja Palossand, to są dwa nowe shiny. Nic nie mówi święta Bożego Narodzenia jak robienie zamków z piasku na plaży. W sumie jak ktoś mieszka w Australii, to może. Na jednogwiazdkowych rajdach. Pikachu w tym pięknym kubraczku. Kocham tego Pikachu. To jest jeden z moich ulubionych Pikachu w przebraniu ze wszystkich eventów, wszystkich wszechczasów Pokémon Go, więc jest spoko. Psyduck w śmiesznym kubraczku, czy tam szaliczku. Dedenne w ubranku, także coś czuję, że znowu będzie rajdowane przez tych takich fanów różnych limitowanych Pokémonów w ubrankach. Będzie pewnie zniesiony jakiś tam limit remote raid passów i będzie rajdowane. Chociaż nie jest napisane, że zniesiony limit. Ale codziennie można po 5 porobić, nie? Remote'ów na tego Dedenne. Coś czuję, że będą tacy ludzie, co będą robić wszystkie 5 codziennie. No i oczywiście nasz piaseczek też będzie na rajdach. Na trójeczkach Rudolf czerwononosy, Glaceon z takim pięknym elementem ozdobnym, czymkolwiek on jest, i Cryogonal, może być shiny. Ten Pokémon też pojawia się tylko w okolicach świąt, zimy, w wariancie shiny na eventach. Dosyć limitowany shiny do zdobycia. Będzie płatny research, to nas nie dziwi. Teraz w każdym evencie jest płatny research, czasami dwa, więc i tutaj musi być zarówno wartość 2 dolarów, chociaż pewnie u nas więcej, bo skoro podnoszą nam ceny Pokécoinów, o tym będzie osobny odcinek, bo nie chcę dzisiaj żadnej negatywności w tym odcinku. Po moim długim urlopie, po powrocie nie chcę nic negatywnego mówić o Pokémonach. Około 2 dolary, u nas może dycha, 11, 12 zł, 13, zobaczymy. Zielone Raid Passy, inkubator, 1500 dustów. Okej, ale pamiętajcie, słuchajcie, jeśli myślicie sobie, kushi, co to za słaby event na Boże Narodzenie, nie no, daj spokój. Pamiętajcie, że w ubiegłych latach często bywało tak, że część pierwsza eventu bożonarodzeniowego, który formalnie nie jest eventem bożonarodzeniowym, bo Boże Narodzenie to jest zakazane słowo, eventu świątecznego, jest tą słabszą częścią. Druga część raczej będzie lepsza. Ja nie wiem jeszcze, jaka będzie. Jak się dowiem, to wam powiem. Ale, tak długo mnie nie było na YouTubie, że musimy w ogóle nadrobić, na czym my stoimy, co się w ogóle dzieje w tej grze, o co kaman. Słuchajcie, zaczął się sezon wraz z grudniem. Dual Destiny, podwójnego przeznaczenia. Samo logo sugeruje, że w tym sezonie dostaniemy Black Kyurema i White Kyurema. To jest dosyć hardkorowe i dosyć ciekawe. W paczkach za 7 dni Research Breakthrough. W tym sezonie mamy takie Pokémony jak Alolański Raichu, Pancham, Avalugg, Frigibax, Furfrou Jangmo. Na rajdach od 3 do 12 grudnia będzie Genesect z Chill Drive'em. To już chyba jest ostatni, tak? Tak wydaje mi się, obiło mi się gdzieś o uszy, że to już jest ostatni z wszystkich jego różnych drive'ów, więc może już nas Niantic nie będzie raczyć Genesectem. Od 26 do 4 stycznia będzie Giratina. Natomiast, co jest pomiędzy? Pomiędzy są Mega Latios i Mega Latios. Jako że to są mega rajdy legendarne szóstego poziomu, to one zajmują miejsce również bossów legendarnych. Przez ten czas nie będzie piątek, legend piątego poziomu, będzie zamiast tego ten Mega Latios, Mega Latias. Także dwa raid houry, które są w grudniu, 18 grudnia, 25 grudnia, wiem, Boże Narodzenie, świetny dzień na rajdowanie o 18. Na pewno każdy o 18 wstanie od stołu świątecznego powie: przepraszam babciu, nie będę teraz z tobą siedzieć przy stole, śpiewać tych kolęd, daj mi spokój, idę grać w Pokemony. Rzucimy tymi uszkami, słuchajcie, nie będę siedział przy stole wielkanocnym, idę łapać Pokemony. Wiadomo, tak się na pewno wydarzy. Nie, no ja tu sobie, słuchajcie, tak trochę z dystansem, z humorkiem dzisiaj komentuję wszystko. Oczywiście ogółem to jest fajnie, że w końcu po latach, wydaje mi się, że minęły lata od kiedy był Mega Latios, Mega Latias. Dobrze, że to powraca, no bo mega legendarny Pokémon, w końcu do tego wracamy. Ciekawe, kiedy Mega Mewtwo, też inna mega legenda, tylko jej jeszcze nigdy nie było w grze. Może kiedyś się doczekamy. Także 4 grudnia Genesect, 11 grudnia Genesect, 18 grudnia Mega Latios, 25 grudnia Mega Latias. Chociaż o tyle dobrze, bo w sumie Latios jest lepszy z tych dwóch. Jak zastanawiacie się, na którego rajdować, i fakt, że 25 to jest Boże Narodzenie, godzina 18, nie jest dla was wystarczającym argumentem, żeby wtedy nie iść na Raid Hour, no to niech będzie dla was argumentem to, że Latios jest lepszym z tych dwóch. Mega Latios, wtedy idźcie na Mega Rajdy. A tak w ogóle wygląda rozpiska Mega Rajdów. Czyli 3-12 będzie Mega Banette, 26 do 4 stycznia Mega Abomasnow. Słuchajcie, w tym sezonie, miesiącu będzie się pojawiać Shadow Regice na Shadow Raidach. Max walki. Tutaj dzieje się sporo, słuchajcie. Od 3 do 9, czyli teraz, słuchajcie, jeszcze parę dni. Machop, Beldum, Falinks, Wooloo. Z tych jest ciekawy Machop. Machop walczący Pokémon. Przyda nam się później do kontrowania na przykład Laprasa w tą niedzielę. Można się powoli przygotować, ale nie przeholujcie wzmacnianiem tego Machopa, bo kiedyś Machop dostanie Gigantamaxa. W sensie Machamp. Gigantamaxy są dużo lepsze niż Dynamaxy, więc nie zmarnujcie jakichś XL Candy i innych zasobów na wzmacnianie Dynamax Machampa, dobra? 35 level max, więcej w to nie inwestujcie. Od 9 do 23 grudnia Bulbasaur, Charmander, Squirtle, Skwovet, Krabby. Krabby jest nowy spośród tych Dynamaxów i to samo ostrzeżenie co w przypadku Machampa, też kiedyś dostanie Gigantamaxa. Też nie inwestujcie, XL Candy. Od 23 grudnia do 6 stycznia, czyli Święta Trzech Króli. Startery z regionu Galar, Cryogonal, jego też nie było jeszcze na Dynamaxie, i Krabby. Będzie też w tym miesiącu, tak jak już było do tej pory, Max Monday. Max Monday to jest event, coś jak Raid Hour, tylko na Max walki. Poniedziałki od godziny 18. Drugiego to już było to, przepadło nam Squirtle, ale 9 Krabby, 16 Charmander, 23 Cryogonal, 30 Bulba Bulba. Spotlight Houry w miesiącu, jakim jest grudzień, to trzeci nam przepadł już, to już było. 10 dwa razy Catch XP, Murkrow. 17, dwa razy Catch Candy i Bergmite i Slugma. Czemu lodowy i ognisty? Może oni coś mają bez kitu z tym, że teraz jest lato na półkuli południowej i chcieli być tacy, wiecie, awangardowi, hej do przodu, okej. 24, Wigilia, oczywiście Delibird musi być. Wiadomo, że w Wigilię tym bardziej o godzinie 18 to będzie jeszcze bardziej karykaturalne, <laughs> jak przy wigilijnym stole. Wstaniecie o godzinie 18 od stołu, pierogi, bigos, wszystko wywalicie, pecie. Nie będę siedział przy tej Wigilii, idę łapać czerwonego ptaszka w Pokemonach. I bang, dwa razy Transfer Candy. 31 grudnia podwójny exp za ewolucję, także elegancko. Słuchajcie, eventy w tym miesiącu. Just My Cup of Tea to jest teraz event z nowym Pokemonem herbacianym, na pewno już go widzieliście w grze, jak nie, to do jutra go sobie złapcie. Aspiring Dragons Research Day to jest jutro, słuchajcie. Od 14 do 17 z Pokestopów lecą researche, można trafić sporo shiny smoczych Pokemonów. 8 to jest ta niedziela, jest Gigantamax Lapras Max Battle Day, ale długa nazwa, chodzi o to, że będziemy od 14 do 17 bić Laprasy w formie Gigantamax. Jak mamy ekipę, a jak nie, to możemy zapłacić, używając nowego itemku. O tym więcej może w jutrzejszym odcinku, o tym nowym płatnym przedmiocie. Muszę się trochę dłużej na ten temat rozgadać. 14 grudnia, tydzień później, Necrozma Fusion Raid Day. O tym evencie też jeszcze zrobię osobny film, bo to jest grubszy temat. 21 i 22 jest Community Day. To jest, słuchajcie, Community Day taki podsumowujący cały rok, więc jeśli przegapiliście jakiś Community Day w tym roku, tutaj złapiecie te Pokemony, które przegapiliście na tym grudniowym Community Dayu. O tym też może jeszcze zrobię cały osobny film. Zapowiedziano też event, jakim będzie Go Tour Unova. To w nim właściwie pewnie będą ten Black Kyurem i White Kyurem, ale szczegóły jeszcze zrobimy sobie bliżej tego eventu. Cały filmik omawiający cały event, dobra? I to jest na razie tyle. Filmik o zmianach cen Pokecoinów, o nowych przedmiotach i tak dalej, to jeszcze będzie. Nie chcę za dużo zdampować na was informacji w jednym filmie, bo miałem przerwę, nie chciałem mieć tej przerwy, ale wziąć sobie taki bezpłatny urlop. W sumie nie było źle, bo załatwiłem tyle rzeczy przez ten czas, że głowa mała. Remoncik zrobiliśmy córce w pokoju, auto kupiłem w ogóle. Tak czy inaczej, jutro jest Research Day i jutro też jest mój livestream z otwierania paczek kart Pokémon. Jutro wrzucę kolejny film, albo nawet dwa, bo skoro powróciłem na YouTube'a, no to się odpaliłem i słuchajcie, chcę nadrobić ten stracony content, którego nie wrzuciłem przez ten czas, jak mnie nie było. Także nie zaczynajmy nieskończonej ilości nowych wątków o osobnych tematach na osobne filmy. Widzimy się niedługo. Mam nadzieję, że nie tęskniliście za mną za bardzo. Ktoś w ogóle zauważył, że mnie nie było? Mam nadzieję. Napiszcie w komentarzach i widzimy się chyba jutro, chyba jutro. I tym razem już na dobre. Jestem.